Zacznijmy od skorzystania z własności działań na logarytmach. Spójrz, jeżeli odejmujesz od siebie dwa logarytmy o takich samych podstawach, to wówczas te dwie liczby logarytmowane możesz zapisać w ten sposób. Jako dzielenie. 48 podzielić przez 3, albo można też tak. I wówczas cóż nam tutaj zostanie w tym nawiasie? 48 podzielić przez 3 to jest oczywiście 16. No i teraz jak doprowadziliśmy do takiej postaci to początkowe wyrażenie, to wstawmy tutaj x. Ok, nie znamy wyniku. Stworzyliśmy takie równanie. Następnie skorzystajmy z definicji logarytmu. Logarytm przy podstawie a z liczby b to się równa c wtedy i tylko wtedy, gdy a do potęgi c równa się b. Więc to jest a, to jest b, a to jest c. No i z definicji logarytmu zapisujemy, że 2 do potęgi x to się równa 16. No i rozwiązujemy takie równanie wykładnicze. To znaczy, lewą stronę przepisujemy, bo tej lewej strony już prościej zapisać się nie da. Natomiast liczbę 16 możemy przedstawić w postaci potęgi o podstawie 2. I możemy ją zapisać jako 2 do potęgi czwartej. I teraz spójrz, po lewej i po prawej stronie równania potęgi mają tą samą podstawę. Czyli żeby zachodziła dalej ta równość, to musimy jeszcze wyrównać wykładniki tych potęg i wówczas otrzymamy x równe 4. Czyli logarytm przy podstawie 2 z liczby 16 to się równa 4. To jest nasz wynik. Tak wygląda rozwiązanie pierwszego przykładu. Za chwilkę w odcinkach bonusowych pokażę, jak rozwiązać kolejne przykłady.